So I have a question.
Dlaczego czwarte przykazanie o sobocie zajmuje centralne miejsce w wielkim boju?
Why is the Sabbath of the fourth commandment such a central issue in this battle? Yes, John.
John?
The Sabbath is an eternal sign uh, that God is our creator, redeemer, and sanctifier, and that uh, he's the coming king.
Sobota jest wiecznym znakiem świadczącym o tym, że Bóg jest naszym Stwórcą, Odkupicielem i tym, który nas uświęca. On powróci jako król.
Thank you, Jorge.
Jorge?
Uh, something also is that the Sabbath commandment tells us to focus on creation, which is supposed to be a means for which we are able to directly look to God.
Przykazanie o sobocie kieruje naszą uwagę na stworzenie, ale po to, byśmy skupili się na Bogu.
It is a means for which that as creator, it identifies God as God because he did create and not anything or anyone else.
To przykazanie pokazuje, że Bóg jest Bogiem, dlatego że wszystko stworzył. On i nikt inny.
Mm. Sabina.
Sabina?
And especially if the Sabbath is a time where we can, you know, more with more focused attention, undivided attention, look to scriptures and consider his power and his love and be in that relationship with God, how best way would Satan have to keep us apart from God than attacking, attacking this special day where we are reminded to maintain that ongoing beautiful relationship, right?
Sobota to czas, w którym możemy poświęcić całą swoją uwagę Pismu Świętemu, by rozmyślać o mocy i miłości Bożej, by pielęgnować relacje z Bogiem. Czyż szatan może mieć lepszy sposób na odsunięcie nas od Boga niż przez atakowanie tego wyjątkowego dnia, który przypomina nam o potrzebie budowania tej pięknej więzi?
Mm. Thank you for
Dziękuję.